Maciej Demel, prezes Polskiego Związku Bokserskiego, jest z nami na meczu w Pułtusku. Mecz Polska-Ukraina. Jak się ogląda tutaj to widowisko na miejscu, na żywo?
Trzeba podkreślić, że widowisko pod względem organizacyjnym jest naprawdę e, przerosło moje oczekiwania. Naprawdę poziom organizacyjny jest świetny. Jeżeli chodzi o poziom walk sportowych, oceniam go też bardzo dobrze. Niemniej jednak no, troszeczkę w tych niższych kategoriach ustąpiliśmy tutaj miejsca e, naszym przeciwnikom i faktycznie ten wynik teraz wskazuje na, na wyraźną przewagę gości z Ukrainy, ale teraz bardzo decydujące trzy pojedynki właśnie od, oglądamy w ringu Janusza Januszewskiego, także mam nadzieję, że te trzy walki zakończą się naszym zwycięstwem.
Warto podkreślić tutaj, że te zespoły już ze sobą kiedyś w ogóle miały okazję trenować. Pomagaliśmy troszkę Ukraińcom, oni trenowali na naszym obozie przygotowawczym, także jest od kogo się uczyć, zbierać wzorce, czerpać nowe jakieś rozwiązania, jeżeli chodzi o boks.
No, w tych trudnych okolicznościach nawiązaliśmy, zawiązaliśmy, pogłębiliśmy jakby współpracę, a mianowicie gościliśmy zespół z Ukrainy w tej grupie wiekowej na obozie w Zakopanem. Wówczas nasze kadry miały okazję do tego, żeby po prostu to, co, o czym pan wspomniał, wymienić się doświadczeniami, wspólnie trenować, wspólnie odbywać sparingi. No, myślę, że to się przełożyło z korzyścią do podniesienia, do podniesienia poziomu sportowego zarówno naszej reprezentacji, jak i reprezentacji Ukrainy.
Takie mecze właśnie takich młodych ludzi powodują to, że od najmłodszych lat ta kadra się kształtuje, mogą zbierać doświadczenie, by w tych większych seniorskich imprezach juniorskich brać udział z większym, z lepszym skutkiem.
Tak, dokładnie, to, to, dokładnie tak to powinno wyglądać. Ja, ja się bardzo cieszę, że Cezary Rzepnicki, który jest tutaj inicjatorem tego przedsięwzięcia, zgromadził wokół siebie masę wspaniałych ludzi, którzy chcieli go wesprzeć w tej, w te, w tej inicjatywie, czyli w tym, w tym meczu. Ja podkreślam też, że odbył się już mecz Polska-Niemcy juniorów w Człuchowie. Dzisiaj Polska-Ukraina. No fajnie, że dla grupy młodzieżowej, szczególnie dla grupy, która potrzebuje tego wsparcia, organizuje się coraz więcej tego typu imprez.
No i nie bez znaczenia jest to, że spotykamy się na pełnej hali, na pełną halę kibiców, którzy z nieukrywanym entuzjazmem oglądają tą galę.
Rzeczywiście można tutaj dostrzec fa- faktycznie i wspaniały doping, i pełna hala, czyli dowodem na to, że, że zawody w grupie młodzieżowej mogą być atrakcyjne, jest po prostu to miejsce. Także ja też wszystkich serdecznie zachęcam do tego, żeby w kolejnych tego typu imprezach brali, brali udział zarówno jak i kibice różnego rodzaju, yy, też ci, którzy mogliby się stać partnerami takich wydarzeń.
No i tak przy okazji tego meczu, podkreślając to, że naprawdę końcówka roku, jeżeli chodzi o Polski Związek Bokserski i wydarzenia z, e, związane z boksem, jest bardzo napięta. Zostaje kolej ostatnia gala tak naprawdę Suzuki, Suzuki Boxing Night, e, którą będziemy mogli oglądać już niebawem.
No, końcówka roku, szczególnie listopad i grudzień, bardzo napięty kalendarz. Zresztą sami Państwo oglądaliście niedawne pewnie finały z, z Zabrza, gdzie, gdzie, gdzie były finały kobiet jednego dnia, następnego dnia finały mężczyzn. E, wcześniej zakończy się turniej Drogosza, jeszcze wcześniej przypomnę, e, młodzieżówka w, w Mielcu, także tutaj ostatni tego typu event, a zakończenie sezonu Toruń szesnastego. Serdecznie wszystkich zapraszam, T V P Sport, godzina dwudziesta.